Jak donosi Rewia, Julia Kamińska, 32 L, nie porzuciła planów macierzyńskich. Co się takiego stało, że nagle zmieniła zdanie? W tym roku minie 12 lat, odkąd Julia Kamińska, 32, odnalazła szczęście u boku scenarzysty Piotra Jaska, 52 L. Poznali się na planie serialu Brzytula, który przyniósł jej popularność. Pamiętam, że spotkaliśmy się u producenta, opowiadała po latach aktorka. Rozmawialiśmy i Piotr wydał mi się bardzo sympatycznym człowiekiem. Polubiliśmy się od pierwszego wejrzenia, a potem zaprzyjaźniliśmy. Piotr miał swoje życie. To wszystko nas zaskoczyło, mówiła. Kiedy Julia skończyła 30 lat, wyznała, że coraz częściej myśli o macierzyństwie. Czy wkrótce tak się stanie? Na razie oboje są bardzo zajęci. Od pewnego czasu aktorka pomaga ukochanemu w pisaniu scenariuszy. Jak dowiedziała się Rewia, pracują właśnie nad kontynuacją Brzytuli. Są już po słowie z jedną z telewizji, piszą scenariusz, a nawet kompletują obsadę serialu, donosi tygodnik. Para cieszy się, że znów będą razem na planie produkcji, która przyniosła im szczęście. I kto wie, może zrobią następny krok.